Zastanawiasz się, komu pieniądze przynoszą szczęście? Otóż pieniądze przynoszą szczęście osobom, które są już wewnętrznie szczęśliwe. Jeżeli jest to objaw takiej zewnętrznej walidacji, że potrzebujesz potwierdzenia wartości poprzez zarabianie pieniędzy, to jeżeli te pieniądze już zarobisz, to ta pustka dalej będzie obecna i okaże się, że cała Twoja praca nie przyniosła Ci tego uczucia, które było oczekiwane. Żeby natomiast ułatwić sobie to zarabianie pieniędzy i jednocześnie, żeby szło za tym poczucie własnej wartości, żeby pojawiło się poczucie szczęścia i spełnienia, dobrze jest przepracować sobie te tematy, które były związane z Twoim wczesnym dzieciństwem, kiedy to poczucie wartości i ta walidacja Twojej osoby powstawała na bazie relacji z rodzicami. Jeżeli przepracujesz ten temat głęboko, na przykład w procesie hipnoterapeutycznym, to jesteś w stanie ten wewnętrzny spokój i poczucie spełnienia odzyskać, a efektem ubocznym poprawią się Twoje relacje i tak zaczniesz więcej zarabiać, dlatego że Twoje poczucie wartości będzie w końcu zdrowe i będzie takie pełne. Po więcej zaobserwuj ten profil.